Halo, halo, witam serdecznie wszystkich zaglądających na kanał Sport.pl. Ja nazywam się Paweł Szyłko i będę się starał prowadzić taki krótki, nieduży cykl materiałów dotyczących motorsportu, wyścigów samochodowych, w szczególności Formuły 1, rajdów i być może przy większych okazjach będziemy się razem wybierać gdzieś w świat endurance, czyli w świat wyścigów długodystansowych. Dzisiaj natomiast chciałbym się skupić na tym, co działo się wczoraj w Australii, tor Albert Park, Melbourne. Tam doszło do inauguracji sezonu w Formule 1. No i wszystkie przedsezonowe, testowe jeszcze właściwie gdybania, domysły właściwie zdają się potwierdzać. Zdają się potwierdzać dlatego, że po części właściwie się tylko sprawdziły. Otóż pewnym jest, że Mercedes jako stajnia Formuły 1 oraz jako producent silników wysuwa się na prowadzenie. Najlepiej odrobili lekcje podczas tego przygotowawczego sezonu 2014 i ich silniki zdają się być najbardziej niezawodne, co oczywiście ma odzwierciedlenie w wynikach wczorajszego wyścigu, czyli na pierwszym miejscu Nico Rosberg, na bodajże, nie bodajże oczywiście, <laughs> na trzecim miejscu Kevin Magnussen, czwarty Jenson Button. W środku między nimi gdzieś tam Daniel Ricciardo, co też może wydawać się pewnym zaskoczeniem, że nie tym razem nie Sebastian Vettel, tylko jego kolega zespołowy, kolega supportujący Vettela, zdałoby się mniemać. Natomiast on w odróżnieniu od czterokrotnego mistrza świata zajmuje drugie miejsce, natomiast Vettel nie kończy wyścigu. Problem z Kersem, z systemem odzyskiwania energii pozbawił szans na zdobycie jakichkolwiek punktów. Natomiast auto Vettela, mimo tego, że zaopatrzone w silnik Renault, który sprawiał masę problemów przed sezonem, sprawiał masę problemów również podczas sesji treningowych, no jednak udało mu się zająć bardzo, bardzo zasłużenie zresztą drugą pozycję. Bardzo solidny przejazd Daniela Ricciardo. Także tutaj naprawdę wielkie brawa dla Red Bulla, który już na samym początku sezonu zdaje się doganiać stawkę powoli. No ale tutaj nie możemy być w 100% niczego pewni, ponieważ ta rywalizacja zespołu Mercedesa również nie jest tak jakby czysta w swoim znaczeniu, w swojej wypowiedzi. Z tego względu, że zdaje się, że mimo najlepszych osiągów, najlepszej niezawodności silników Mercedesa, to co się okazało. Zwycięzca kwalifikacji Lewis Hamilton na drugim, trzecim okrążeniu ma ogromne problemy i nie kończy wyścigu. I tutaj pojawił się problem, który do tej pory się nie pojawiał podczas testów. Mianowicie jeden z cylindrów, jeden z tłoków nie zaskoczył, nie palił, także ta moc była o wiele mniejsza i zdecydowano się na wycofanie Lewisa Hamiltona z wyścigu już na samym początku. Nico Rosberg, jego teamowy kolega, bez problemów dojechał do mety. Od początku właściwie objął prowadzenie, prowadził tutaj pewnie, zdecydowanie, nie było najmniejszych problemów ani z samochodem, ani z oponami, ani z kierowcą, ani z tymi systemami odzyskiwania energii, które wydają się być najbardziej kłopotliwe w tym sezonie. Dużą niespodziankę sprawił, wydaje mi się, zespół McLarena. No tutaj finalnie, do czego zaraz dojdę, McLaren zajął drugą oraz trzecią pozycję. Finalnie, dlatego że po wyścigu, kilka godzin po wyścigu, 2-3 godziny po wyścigu, okazało się, że Daniel Ricciardo przekroczył swoim bolidem dozwoloną ilość spalanego paliwa w jednostce czasu, czyli to chodzi o takie chwilowe spalanie paliwa. W tym roku musicie wiedzieć, że Formuła 1 obowiązuje 100 kg na godzinę. Możecie to coś podobnego zaobserwować w swoich prywatnych samochodach, jeżeli macie tam na wyświetlaczu, jeżeli komputer pozwala na odczyt właśnie przepływu paliwa i podczas, powiedzmy, przyspieszania, ile tam się z tego paliwa spala. I nawet w zwykłym osobowym samochodzie możecie naprawdę do dużych wartości dojść, jeżeli tylko odpowiednio mocno przyciśniecie pedał gazu. No już tutaj jak gdyby przełożenie na Formułę 1 jest odpowiednio wysokie i tutaj ten limit został ustalony na 100 kg na godzinę. Także tutaj kilka razy zespół Red Bulla dopuścił się przekroczenia tej dawki, czyli wydaje się, że ten bolid mógł jechać szybciej niż inne, niekoniecznie stosując się do przepisów. Oczywiście Red Bull stwierdził, przedstawiciele Red Bulla stwierdzili, że oni wykonali swoje pomiary, oni wiedzą lepiej, ile ich bolid tak naprawdę spalił tego paliwa w jednostce czasu. No i tutaj doszło do apelacji. No mi się wydaje, że tutaj czarno na białym mamy potwierdzenie, że jednak doszło do złamania przepisów. No ale to taki kruczek. Daniel Ricciardo oraz Sebastian Vettel nie zdobywają żadnych punktów podczas inauguracyjnego wyścigu w Australii i to zdaje się być takim znamiennym, takie znak czasu. Być może koniec tej dominacji, ale tutaj ja nie zapierałbym się rękami i nogami, że to koniec dominacji Red Bulla oraz Vettela. Oni mają bardzo mocny samochód pod względem aerodynamicznym, muszą tylko dopracować te problemy silnikowo-kersowe, silnikowo-software'owe, które tam szwankują ciągle i mam nadzieję, że myślę, że wrócą do walki. Myślę, że będziemy w tym roku mieli bardzo ciekawy pojedynek największych zespołów. Czyli tak, podsumowując tak krótko już cały wyścig, jeżeli chodzi o Australię. Mercedes, Nico Rosberg na pierwszym miejscu, na drugim miejscu był Kevin Magnussen z McLarena, na trzecim miejscu Jenson Button również z McLarena. Ciekawostką jest to, że na piątym miejscu wylądował finalnie Valtteri Bottas, kierowca odradzającego się, zdaje się, Williamsa, kierowca, który naprawdę pokazał masę wyprzedzań w tym wyścigu i naprawdę popisał się piękną jazdą. Pech chciał, że gdzieś tam podczas któregoś okrążenia zahaczył tylną oponą o ścianę, no, doszło do przebicia, musiał zjechać, zmienić i przez to stracił kilka pozycji, potem je odzyskał, także no masa, masa, masa radości z oglądania jazdy tego fińskiego kierowcy. No to tyle. Na uwagę zasługuje również słaba, w miarę taka średnia, nijaka sytuacja zespołu Ferrari. Tutaj Fernando Alonso na czwartej pozycji, na siódmej Kimi Raikkonen. No, przejechali ten wyścig, bo przejechali. Nic tam specjalnego się nie działo, oprócz tego, że Kimi Raikkonen wielokrotnie blokował hamulce, on się nie może przyzwyczaić do tego nowego bolidu, do stylu, w jaki trzeba chyba prowadzić. No on potrzebuje być może trochę więcej czasu. No ale to tyle o Ferrari. Jeszcze jednym kierowcą, który zasługuje na uwagę, oprócz oczywiście Kevina Magnussena, debiutanta tegorocznego. Drugie miejsce w debiucie to naprawdę, naprawdę wielki, wielki wyczyn tego młodego kierowcy. Zdaje się być potężnym talentem i mam nadzieję, że McLaren dostarczy mu na tyle dobre auto, które pozwoli mu się rozwijać podczas tego sezonu. Też bardzo pozytywnym zaskoczeniem jest występ Daniła Kwiata w zespołu Toro Rosso. Dziewiąte finalnie miejsce po dyskwalifikacji Daniela Ricciardo powoduje to, że w swoim debiutanckim wyścigu w wieku 19 lat, jest to najmłodszy kierowca Formuły 1, który zdobywa punkty, zdobył 2 punkty w pierwszym wyścigu. Także sezon obfituje w takie niestandardowe jak do tej pory rozwiązania, rozstrzygnięcia, różni kierowcy, nawet Force India obydwa bolidy umieściło w pierwszej dziesiątce, co zdaje się być sukcesem tego zespołu ze środkowej części stawki. Także naprawdę, naprawdę dużo się działo. Ja polecam Wam wszystkim śledzić te wyścigi w tym sezonie. Mamy z powrotem Formułę 1 na antenie Polsatu. Bardzo fajnie, że jednak Polsat zdecydował się wykupić wykupić tutaj prawa do transmisji, że wszyscy kierowcy, mimo tego, że brak nam Polaków w Formule 1, będą mogli, wszyscy fani motosportu będą mogli śledzić poczynania tego świadka z najwyższej półki, jeżeli chodzi o wyścigi samochodowe. No to by było na tyle, podsumowując, jeżeli chodzi o podsumowanie wyścigów Grand Prix Australii. Już niebawem za 2 tygodnie Grand Prix Malezji. Kolejne emocje, kolejne rozstrzygnięcia. Mam nadzieję, że będzie się działo co najmniej tak jak w Australii, a może nawet jeszcze lepiej. Wszystkich serdecznie namawiam do śledzenia tej serii, ponieważ w tym sezonie naprawdę, naprawdę warto. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do następnego odcinka. Cześć!